Ążej Kutanga wjechał ze Świnoujścia pełen nadziei. Niemiecki hotel, w którym miał pracować, wydawał się bramą do lepszego życia. Nie był sam, jego ukochana Marta, równie ambitna, towarzyszyła mu w podróży. Oboje liczyli na szybki zarobek i awans w hierarchii hotelowego personelu. Jednak życie w obcym kraju nie ułożyło się tak, jak planował. Marta, pełna energii i charyzmy, szybko zdobyła uznanie wśród gości i pracowników. Ążej natomiast, cóż, jego sława nie przynosiła chluby ani jemu, ani ojczyźnie. Nie pracował sumiennie, a jego dziwne nawyki zaczęły budzić niepokój wśród współpracowników. Plotki krążyły po korytarzach, szeptano o jego dziwnym zachowaniu, szemranych interesach i skłonności do nagłych zmian upodobań. Pewnego wieczoru do hotelu przyjechała grupa mężczyzn. Byli inni niż zwykli goście. Egzotyczni, tajemniczy, o twarzach nieczytelnych jak maski. Marta ta od razu zwróciła na nich uwagę. Krążyła wokół nich jak ćma przy świetle, próbując zdobyć ich zainteresowanie. Śmiała się, kokietowała, chciała ich przekonać, że to ona jest tym, czego szukają. Ale oni odrzucili ją jednym, zimnym spojrzeniem. Ich słowa były jak ostrza. Jesteś dla nas bezużyteczna. Zamiast tego ich uwaga skupiła się na Ążeju. Wiedzieli, kim jest. Słyszeli o nim. W ich kręgu opowiadano historie o jego zdolnościach, o tym, jak potrafił wpływać na ludzi, jak zmieniał ich decyzje, jak nawracał tych, którzy potrzebowali specyficznej inspiracji. Ążej udawał obojętność. Teraz jestem z Martą, mówił, próbując nadać swoim słowom pewność. Ale oni się śmiali. Wszyscy wiedzą, czego naprawdę chcesz, powiedział jeden z nich, przesuwając palcami po grubej pliku dolarów. Wszystko zmieniło się w jednej chwili. Ążej, który przed momentem odrzucał ich propozycję, teraz nieświadomie uśmiechnął się szeroko. W oczach błysnęła iskra chciwości. Drzwi zamknęły się za nimi. Noc była długa. Rano znaleziono go samego w pokoju. Był roztrzęsiony, jego skóra blada, a oczy puste jak po spotkaniu z czymś, czego nie da się opisać słowami. Nie było śladu po mężczyznach, a co najważniejsze, po obiecanych pieniądzach. Od tamtej nocy Ążej nie był już sobą. Chodził po hotelowych korytarzach ze spuszczoną głową, jego twarz pokryła się cieniem, którego nie dało się zmyć. A najgorsze były jego kroki. Wszędzie, gdzie przysiadł choć na chwilę, pozostawał po nim ślad. W końcu zaczęto go wyrzucać. Z hoteli, restauracji, barów. Był niczym przeklęty. Jego upadek stał się jego legendą. W ten oto sposób Ążej Kutanga znalazł nowy pomysł na biznes. I jak poprzednie, zakończył się katastrofą.
Ążej Kutanga od tamtej nocy był wrakiem człowieka. Czuł się tak, jakby jego ciało nie należało już do niego. Każdy krok sprawiał ból, a każda chwila spędzona w samotności przywoływała obrazy, których nie chciał pamiętać. Ale najgorsze było to, co stało się z jego ciałem. Znał już ten stan. Nie pierwszy raz przez to przechodził. Jego zwieracze odmówiły posłuszeństwa. To było jak przekleństwo, które wracało za każdym razem, gdy myślał, że złapał życiową szansę. Gdziekolwiek usiadł, zostawiał po sobie ślady, wilgotne, cuchnące, trudne do ukrycia. Ludzie od niego uciekali. W hotelu plotkowano, w restauracjach odwracano wzrok. Był przeklęty. Nie mógł tak dalej żyć. Musiał znaleźć lekarza. Klinika w obcym kraju. Szpital nie był miejscem, w którym czuł się komfortowo. Nie ufał lekarzom, zwłaszcza w Niemczech, ale nie miał wyjścia. Ból był zbyt wielki. Doktor spojrzał na niego surowo, zdjął okulary i westchnął. To nie wygląda dobrze, powiedział, odkładając dokumenty. Potrzebne będą szwy. Ile? Ążej przełknął ślinę. 5. Słowo 5 zabrzmiało jak wyrok. Kutanga jęknął, czując, jak pot zalewa mu czoło. Nienawidził igieł, nienawidził bólu. Ale bardziej niż to nienawidził myśli, że kolejny raz jego życie sprowadza się do tego samego punktu. Upadku, bólu i upokorzenia. Lekarz nie pytał o szczegóły. Po prostu zrobił, co trzeba. Igła wchodziła w ciało, a Ążej zaciskał pięści, wyobrażając sobie, że w końcu jego życie się odmieni, że znajdzie sposób, by wrócić do normalności. Ale dobrze wiedział, że to tylko złudzenie. Powrót do hotelu. Gdy wrócił, wszystko było jak wcześniej. Marta nawet na niego nie spojrzała. Obsługa unikała kontaktu wzrokowego. A najgorsze było to, że nawet po zabiegu problem nie zniknął. Był skazany na to, by wszędzie, gdzie się pojawi, zostawiać po sobie ślady. Nie tylko fizyczne, również te, które ludzie zapamiętają na długo. Czy Ążej Kutanga znajdzie w końcu sposób, by uciec od swojej klątwy? Ążej Kutanga nie mógł tego znieść. Jego zwieracze przestały działać, a wraz z nimi legły w gruzach wszystkie plany na szybki zarobek. Każdy krok był dla niego udręką, nie tylko fizyczną, ale i psychiczną. Wiedział, że w takim stanie nikt już nie potraktuje go poważnie, ale miał jeszcze jedną kartę do zagrania. Jestem Plejadianinem. Siedział w pokoju, wpatrując się w Martę. Musiał ją przekonać. Pamiętaj, Marta, zaczął dramatycznym tonem. Jestem Plejadianinem. Marta spojrzała na niego zdezorientowana. Muszę zabrać nas do kosmosu, do krainy miłości, kontynuował, gestykulując tak, jakby naprawdę zamierzał wystartować w przestworza. Ale jak mam to zrobić, kiedy cały czas wszystko wypada mi z tyłka? Marta westchnęła ciężko. Musisz dorobić mi na pieluchy, dodał błagalnym tonem.
Kobieta nie miała wyjścia. Wierzyła w Plejadian, wierzyła w kosmiczną miłość. Wierzyła, że gdzieś tam, wśród gwiazd, czeka ich lepsze życie. Może to tylko kolejna przeszkoda, którą muszą pokonać? Deptak przy plaży. Noc była chłodna, ale Marta nie czuła zimna. Wyszła na deptak przy plaży, gotowa zrobić to, co musiała. Oczami wyobraźni widziała statek kosmiczny, świetliste istoty, które zabiorą ich do innego świata. Ludzie przychodzili i odchodzili, a Marta cierpliwie czekała na tych, którzy byli gotowi zapłacić za jej czas. Było ciężko, bardzo ciężko, ale myślała o Plejadianach, o kosmosie, o przyszłości u boku Ążeja. Powrót z pieluchami. Gdy wróciła nad ranem, była zmęczona. Jej usta były spuchnięte od pracy, ale w oczach wciąż błyszczała nadzieja. W rękach trzymała paczkę pieluch. Dowód, że zrobiła co trzeba, że wykonała swoją część zadania. Mamy to, Ążej, powiedziała, uśmiechając się mimo wyczerpania. Teraz możemy lecieć. Ążej, nie mówiąc nic, wyjął pieluchę z paczki i założył ją z namaszczeniem. Poczuł dziwną ulgę. Może to był znak? Może naprawdę są na dobrej drodze? Bez słowa chwycił Martę za rękę. Opuścili hotel i ruszyli ulicą w kierunku lasu, zostawiając za sobą wszystko, co było do tej pory. Czy naprawdę dotrą do kosmosu? Czy kraina miłości czeka na nich wśród gwiazd? Tylko ciemność lasu znała odpowiedź. Ciąg dalszy może nastąpić.